Cześć Wam, witam serdecznie. Dzisiaj zaczynam moją nową przygodę z tak zwanym wykrywaczem metali kolorowych. Nie wiem, złapałem bakcyla, może, może coś z tym będzie. Jakie wyniki będą? Dzisiaj jestem na plaży w Jarosławcu. Pierwszy dzień, pierwszy raz to obsługuję. Jest to proste urządzenie Quest X dziesięć Pro. No i zobaczymy, co dzisiaj przez tę godzinkę, półtorej nazbieram. Na razie. No i witam ponownie. Nie nagrywałem to, co znalazłem, ale chodziłem od godziny siódmej trzydzieści do ósmej, półtorej godziny i tam trochę fantów, jak na pierwszy raz. Oczywiście moneta, dwie monety złotówki perlowskie, dwadzieścia centów. Nie wiem, wygląda jak jakiś szpon, ale to jest metal. Samochodzik, spinka, no i oczywiście polmosy, kapselki. Jakieś półtorej godziny.